Na katowickim AWF-ie rozegrano czwartą edycję turnieju piłki nożnej o Puchar Rektora. Do rywalizacji przystąpiły 62 drużyny męskie oraz 12 damskich.
Przez 2 dni rozgrywaliśmy fazę grupową. No i dzisiaj gramy fazę pucharową. Generalnie 3 dni kopania piłki, no i dzisiaj padają wszystkie rozstrzygnięcia.
W turnieju mogły brać udział zespoły złożone ze studentów wszystkich wydziałów Akademii Wychowania Fizycznego.
Właśnie dzisiaj mam taką sytuację, że drużyna zarządzania jest w finale, a drużyny wychowania fizycznego odpadały po kolei. Także mały paradoksik, ale widać, na AWF-ie wszystko jest możliwe. W przypadku drużyn żeńskich jest tak samo, wszystkie wydziały mogły brać udział i mogły się mieszać między sobą.
W kategorii mężczyzn trzecie miejsce zajęła drużyna Zarządzanie Zaoczni, drugie UPS Team, a Puchar Rektora wzniosła grupa pierwsza WF-u trzeciego roku.
Czuliśmy się faworytami w tym turnieju. No i tak doszło do końca. Już w poniedziałek dawałem jeden wywiad jakiejś tam telewizji. No i powiedzieliśmy, że jesteśmy faworytami, że czujemy się mocni, no i że wygramy, no i tak się stało, nie?
Nie mieliśmy zmian i brakło sił, no dwie dogrywki w tym mieliśmy także turnieju, także dzisiaj wszystko. Chłopaki dobrze zagrali, no i gratuluję im. Taki turniej to jest świetna sprawa i fajnie było dzisiaj pograć.
Organizację jak najbardziej trzeba pochwalić. Myślę, że takie przedsięwzięcia trzeba propagować, żeby coś takiego się działo, bo tu dużo jest piłkarzy na tej uczelni, a zajęć jest mało piłkarskich typowo. Także to fajna sprawa jest, że możemy się tu pokazać, a nie tylko na zajęciach.
W kategorii damskiej na trzeciej pozycji wylądowała drużyna 2USM, na drugiej zespół Actimela, a zwyciężyła ekipa Misiaczków.
Dziewczyny bardzo dużo grają w piłkę tak naprawdę, tylko mało się o tym mówi, a jest bardzo dużo dziewczyn, które na AWF-ie właśnie grają i się naprawdę świetnie to robią. Na przykład u nas w drużynie jest 4 osoby, które naprawdę wymiatają, można powiedzieć, w tej dziedzinie.
Po naszej myśli właściwie jesteśmy troszkę zaskoczone wynikiem, bo nikt w nas nie wierzył, ale jednak okazało się, że nie piłkarki też mogą zagrać i też mogą osiągnąć wysoki wynik. Drugie miejsce to jest dla nas naprawdę sukces. Dobra organizacja, naprawdę polecam i przypuszczam, że w przyszłym roku również będziemy startować w turnieju.
Jesteśmy w ogóle bardzo pozytywnie zaskoczeni frekwencją na trybunach. Mamy naprawdę bardzo licznie zgromadzoną publikę. Pierwszy raz tak na dobrą sprawę przyszło aż tylu studentów. W zeszłym roku było równie dużo, ale no nie aż tak. Jedna z gazet ogłosiła ten turniej jedną z największych imprez sportowych akademickich w Polsce. Także no mamy się czym pochwalić.